To oczywiście ja jak najbardziej rozumiem, no bo skoro wiedział, że mogłoby być dużo lepiej, a wie, że to są najważniejsze zawody w roku, no to musi wyjść na sto procent.
No, no właśnie o to chodzi, wiesz, jeżeli
Ale teraz mówi, że wszystko idzie idealnie i wystartuje i będzie na sto procent. Siemanko, witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o...
Michał Karmowski
Radek Słodkiewicz. A dzisiaj tematem będą zawody kulturystyczne, nie tylko kulturystyczne, można powiedzieć zawody związane z eksponowaniem sylwetki na scenie. Chciałem poruszyć ten temat głównie dlatego, że zaczyna się sezon, znaczy zaczął się już sezon w Polsce. Były już teraz debiuty kulturystyczne, nie w Grodzisku, tylko w Grudziądzu.
w Grudziądzu,
Dokładnie. Teraz jesteśmy dosłownie trzy dni przed Mistrzostwami Śląska, na który też mam swojego zawodnika i mam nadzieję, że tam powalczy. Forma naprawdę rewelacyjna, także pozdrawiam Mariusza. <laughs> No później oczywiście jest jeszcze kilka innych zawodów. Tutaj są oczywiście debiuty i zawody I F B B, później będą zawody N P C, potem będą też moje zawody. Taka edycja wiosenna Słodkiewicz Classic, pierwszy raz można powiedzieć od, od siedmiu lat, bo to będzie siódmy, siódma edycja, tym razem, tym razem tak na wiosnę.
że na wiosnę.
Oczywiście na jesień też będą te zawody, więc się nie martwcie, ci, którzy będą chcieli wystartować na zawody, na zawodach Słodkiewicz Classic na jesień również będą mogli wystartować. E, więc zaczyna się dziać. E, ja też widzę, że coraz więcej zawodników przyjeżdża w coraz lepszej formie i tak dalej. No więc można powiedzieć, że temat bardzo gorący i chętnie bym na ten temat trochę porozmawiał. Nie wiem, czy śledzisz cały czas, co się dzieje na scenie kulturystycznej, czy tak troszeczkę mniej?
Znaczy powiem szczerze, jakby polskiej sceny kulturystycznej już tak nie, jakby nie bardzo y, y, śledzę i nie bardzo jestem na czasie, tak.
Tą zagraniczną bardziej.
Zagraniczną, ale też głównie takie, wiesz, grube zawody jak Olimpia, Arnold Classic, które teraz coś tak. całkiem niedawno się odbyły, teraz będzie Pittsburgh Pro czy New York Pro.
No ten Pittsburgh właśnie, jak już rozmawiamy i znowu odbiliśmy od tematu, ale <laughs> tak, ale, ale można, myślę, że warto wspomnieć, zawody się zapowiadają bardzo imponująco, że tak powiem, nie?
No, jesteśmy w temacie zawodów cały czas, nie? Tam będzie taki line-up, że naprawdę aż, powiem ci,
No i co myślisz, kto tam powalczy?
ciężko mi jest powiedzieć, aczkolwiek ja bardzo mocno liczę na Martina Fitzwatera. I, I jego sylwetka naprawdę bardzo mi się podoba i też właśnie fajnie, bo dwa dni temu wrzucił takie porównanie jakby siebie dwanaście tygodni, tygodni przed zawodami w zeszłym roku i dwanaście tygodni w tym roku.
Widziałem, widziałem.
To powiem ci, że naprawdę te nogi, plecy, w ogóle ta, można powiedzieć, ta pełność tych mięśni jest zaskakująca, nie?
Aczkolwiek wiadomo, że nie ma co oceniać jakby po zdjęciach przed zawodami, bo różni zawodnicy mają, mają różne etapy, jedni wyglądają bardzo dobrze już kilka tygodni przed, inni trzymają trochę tej więcej wody i dopiero schodzi.
Nie, no jasne. Ale nie, mi nie chodzi tutaj jakby o samą formę do zawodów, tylko mi chodzi o porównanie postępu rok do roku, nie?
Jasne, tylko o porównanie do postępu.
No to jest po prostu...
A co, co powiesz o, o Nicku Walkerze? Bo to jest mój taki cichy faworyt.
Kurczę, ja wiem, że ty go uwielbiasz, wiesz co, ja nie wiem, mnie jakoś ten Nick Walker nie, przy, nie przekonuje.
Ja wiem, że on ma ogromną masę mięśniową,
I szkoda mi go bardzo, bo ciągle coś mu się dzieje, ciągle mu...
ale teraz pytanie, Radek.
Dwa lata temu przed Olimpią ta, ta dwójka naderwana, rok temu też nie wystartował. No kurde, mam nadzieję, że...
No ale właśnie widzisz, czy to nie jest, wiadomo, że dwa lata temu faktycznie ta dwójka była zerwana, bo obaj byliśmy na Olimpii w Orlando i widzieliśmy, że naprawdę tam no, no przypadek losowy.
I taki, taki też dramat było widać, taki psychiczny, bo na tym wózku tam jeździł, tak.
Tak, był dramat, widać, że był runięty, ale szczerze w zeszłym roku myślę, że po prostu mógł się psychicznie wystraszyć swojej konkurencji i tego, że taki duży hype był na Dereka i na Hadiego i myślę, myślę, że jakby ta jego pewność siebie, którą stara się przekazać, mogła niestety też go zjeść, nie?
Znaczy, ja też słyszałem, że to było też spowodowane tym, że on może nie do końca tak dobrze trenował, tak się mega sfokusował na tych zawodach, przez dużo tam jakichś właśnie wyjazdów, gościnnych pokazów, seminariów i tak dalej. I gdzieś on tam nawet chyba w jakimś wywiadzie stwierdził, że nie dawał, nie dał z siebie tyle, co dał na przykład rok wcześniej przed Olimpią i stwierdził, że nie zrobi takiej formy, jakby chciał i dlatego się wycofał. Nie?
Mhm.
Więc, więc być może, być może też to. Oczywiście ja jak najbardziej rozumiem, no bo skoro wiedział, że mogłoby być dużo lepiej, a wie, że to są najważniejsze zawody w roku, no to musi wyjść na sto procent.
No, no właśnie o to chodzi, wiesz, jeżeli...
Ale teraz mówi, że wszystko idzie idealnie i wystartuje i będzie na sto procent. Więc mam nadzieję, że
No to ja, ja, ja mu kibicuję, żeby wystartował i chciałbym, żeby jakby w końcu pokazał to swoje przygotowanie na sto procent. Na pewno czegoś, czego nie można mu odebrać, masy mu nie zabraknie i ma, on ma dwa atuty, jakby ilość masy mięśniowej, abstrahując od tego, czy ma estetyczną sylwetkę, czy nie, bo dla mnie ona nie jest estetyczna, ale zdecydowanie to jest najlepiej pozujący zawodnik.
masy mu na pewno nie zabraknie.
Chodzi mi o to, że jak on wychodzi do pozy, to on jest jak skała. On, on, on trzyma od samego początku do samego końca pozę i też, co ważne, jakby wie, w jaki sposób te swoje mankamenty sylwetki ukryć, a jak pokazać swoje dobre strony i dobre jakby atuty, bo wielu zawodników, nawet Samson Dauda, mówię, mister Olympia, no jednak ma braki w tym pozowaniu, zwłaszcza tyłem.
Mhm.
I, i to jest bardzo takie, wiesz, rzucające się w oczy i ja tego nigdy nie będę mógł zrozumieć i nie potrafię zrozumieć, jak zawodnicy, którzy na takim poziomie, na właśnie na zawodach, no mister Olympia, gdzie startuje top of the top kulturystyki, wychodzą docięci, poświęcają całe swoje życie na, wiesz, treningi, na dopasowanie wszystkiego jakby pod ten reżim, a to pozowanie jest po prostu dramatyczne, nie?
Na takim poziomie.
No, no ja tego nie, nie, nie zrozumiem.
No wiadomo, że tam u Dauda nie jest dramatyczne, aczkolwiek wiadomo, tak, tak, no wiem, co cię, tak.
Ale nie, no chodzi mi o to, że wiesz, że no, można by było zrobić to dużo, dużo lepiej, nie? No Andrew Jack tak samo, no super sylwetka, ale to pozowanie na tych zawodach teraz, co się wydarzyło, ja naprawdę nie wierzyłem, że on to zrobił, nie? Że, że można mieć takie duże braki w pozowaniu i super, fa- fajnie też może, że ci zawodnicy oglądają różnego rodzaju podcasty, czy tam Jaya Cutlera, czy Milosa Sarcewa, bo widzę, że Właśnie Sarcew powiedział, Sarcew i Phil Heath, to były dwie osoby, które jakby, których podcasty oglądałem i wspomnieli o tym, że u Andrew Jacka jest problem przede wszystkim z tą taką elastycznością, że może powinien popracować bardziej z jakimś fizjo, z kimś takim od mobilizacji i yy, śmieszna historia, ze trzy dni temu właśnie pokazywał u siebie na Instastory, że zaczął chodzić i zaczął, wiesz, jakby to robić, nie?
No, no, z takim trochę kołem taki. No.
Więc to, to jest oczywiście fajny aspekt, ale mówię, jeżeli chodzi o...
Ale jak już mówimy o takich tam podcastach i tak dalej, to nie wiem, czy, czy byłeś świadkiem rozmowy, znaczy sprzeczki właśnie Nicka Walkera i tego Boba Cicerillo.
Znaczy, wiesz co, nie byłem świadkiem sprzeczki, tylko widziałem, że jakby oglądałem dwa oddzielne podcasty, jakby to, co powiedział Bob i to, co tam mówił Nick.
Mhm.
No, no wiesz, i...
My, myślę, że warto sobie zobaczyć. Oczywiście ja jestem po stronie Nicka Walkera. Myślę, że, że, że znaczy miałem okazję też poznać tego Boba i też uważam, że jest bardzo arogancki i niesympatyczny. I, i cieszę się, że, że, że generalnie Walker mu tam troszkę pocisnął i mam nadzieję, że mu pociśnie wynikiem na, na tych zawodach.
No i właśnie o to chodzi, wiesz, ale ja myślę, że to jest też spowodowane tym, że Nick Walker wcześniej miał tą potyczkę taką dosyć dużą, słowną. Oczywiście to było budowanie napięcia z Blessingiem przed zawodami New York Pro.
Tak, ale, ale wiesz, ale taki, taki na przykład Bob, no myślę, że nie, nie powinien jako gość, który jest tak naprawdę komentatorem największych zawodów, nie powinien się wypowiadać, tak, do, dokładnie o nikim.
Nie powinien się wypowiadać w taki sposób.
Czy to jest ktoś top trzy, czy to jest nawet top piętnaście, to myślę, że nie powinien wypowiadać swoich opinii, nie jest sędzią, to, to przede wszystkim, a dwa, że to myślę, że bardzo, nie, bardzo niegrzeczne w, w stosunku do, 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 jakby do zawodników i do tego, co, co robi, bo jest, jest przecież tak naprawdę tylko bezstronnym obserwatorem, nie?
No. No jasne. Dobra, to jak już idziemy w tym kierunku, to jestem ciekaw twojej opinii na temat ostatnich zawodów Arnold Classic, gdzie Arnold podczas wywiadu konferencji powiedział, że dla niego niezrozumiałe jest to, że Men's Physique startuje w spodenkach, że powinni mieć zwykłe jakieś tam slipy, no bo jednak to jest dalej kulturystyka i że on tego nie rozumie. I, i jestem ciekawy właśnie twojej opinii na ten temat.
Słuchaj, ja, ja uważam, że, że ma du-
I czy uważasz, że w ogóle powiedział coś, co mogłoby faktycznie obrazić zawodników z tej kategorii?
Znaczy myślę, że, że, że to absolutnie nie, nie powinno być brane jako obraza. Znam wielu zawodników tej kategorii i niektórzy mają naprawdę fenomenalne nogi. Natomiast mimo tego, że mają super nogi, to nagle się okazuje, że jak pozują na przykład bez spodni, tylko na przykład tam w takich slipach, to ta sylwetka nie robi już takiego wrażenia. Być może przyzwyczailiśmy się do takiego, a nie innego jakby wyglądu ich na scenie, być może te, te spodenki jakby robią tą kategorię i, i faktycznie oni wyglądają jak tacy chłopacy, którzy zeszli z deski na plażę. Taka kiedyś była idea w ogóle tej, tej, tej kategorii, że to mają być goście nieprzesadnie umieśnieni, mają być bardzo estetyczni i mają wyglądać jak właśnie chłopaki z Venice Beach, którzy surfing odrzucili i wyszli sobie, że tak powiem, pokazać się dziewczynom.
Tak, tak, no oczywiście.
Więc Pod tym względem wiadomo, że te spodenki oddają najbardziej to. Natomiast rozumiem Arnolda i też troszkę mi się to nie podoba, że oni nie pokazują nóg, bo niektórzy mają naprawdę bardzo dobre nogi, a poza tym ciężko jest oceniać kogoś, kto mm, teoretycznie pokazuje tylko górę, ale sędziowie również teoretycznie oceniają nogi, których nie widać, żeby nie były na przykład za chude.
Tak.
Więc, więc jakby coraz mniej obiektywizmu jest w takiej ocenie, dlatego myślę, że jeżeli byłyby e, jakieś krótsze shorty, takie, żeby można było poka- pokazać tą czwórkę, dwójkę i tak dalej, nie mówię tu o żadnych pośladkach, ale żeby chociaż można było bez takiego przesadnego napinania, eksponowania tych mięśni nóg, można byłoby je pokazać, to myślę, że e, lepiej by to wyglądało i byłoby to lepsze, bo cała sylwetka byłaby bardziej przekrojowa. Ja też nie mówię, żeby to było, e, żeby miały tak wyglądać standardy oceny jak w kulturystyce, bo tam wiadomo, że chodzi, żeby tych mięśni było dużo, żeby była skrajna separacja, definicja, wszystko i tak dalej, ale żeby widać było, że ta sylwetka jest taka kompletna, żeby, że ta góra z tymi nogami bardzo mocno pasuje, więc myślę, że to jest jak najbardziej na tak.
No jasne.
Być może się zmieni, bo teraz nie wiem, czy słyszałeś, że troszeczkę te spodenki są krótsze, że mają wystawać ta, ma wystawać ta noga, więc jasne, myślę, że tak czy siak jakby ta kategoria jest taka, że nie oceniamy tych nóg, ale jednak jakby nie było, ta sylwetka cała musi być oceniana.
Tak. Mhm.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak wchodziło właśnie te, te fitness plażowe, czyli te men's physique, to kiedyś w ogóle na samym początku ci zawodnicy byli dużo mniejsi, dużo mniej umieśnieni i tak dalej. Ja pamiętam początki tego, bo mój dobry kolega startował w pierwszych bodajże mistrzostwach Polski właśnie w spodenkach, zajął tam trzecie miejsce, no to on był naprawdę bardzo drobniutki, to, to jest normalnie cały przeskok, całe wielkie kilogramy masy mięśniowej od tamtego czasu ci ludzie dobudowali. Więc patrząc jakby na te standardy, idzie, idzie to trochę cały czas z roku na rok w innym kierunku i coraz bardziej ci spodenkowcy wyglądają jak kulturyści.
Dokładnie.
Więc dlaczego mamy jakby powielać jakby cały czas, że oceniamy tylko tą górę, tych nóg nie. Teraz są też w pro limity wagowe, że nie można też, wiadomo, jakieś tam kategorii, znaczy jakieś tam wagi nie można przekroczyć, co też nakłania trochę tych zawodników do tego, żeby tych nóg nie trenować, bo wtedy mogą mieć więcej mięśni na, na górze.
Przekroczyć. No oczywiście.
Z drugiej strony mówią, że nogi są ważne i mimo, że są w spodenkach, no to muszą być w jakiś sposób proporcjonalne do góry, więc nie wiadomo, w jaką stronę iść. Absurdem jest trochę to, że na przykład, że w, w amatorskich spodenkach, na przykład w N P C, nie ma tych limitów wagowych, czyli teoretycznie jakby można powiedzieć, że, że czasami możesz być większy niż zawodowiec, czyli no też mi się wydaje, że to nie jest tak trochę przemyślane, więc myślę, że ja bym oczywiście szedł w to, żeby to jednak cały czas zachowało bardzo dobry wygląd, bardzo dobrą sylwetkę, ale jednak w całości, plus oczywiście nie dążenie do takiej nadmiernej masy mięśniowej, żeby się nie okazało, że na przykład goście, którzy wychodzą w men's physique, to są po prostu kulturyści, którzy się po prostu nie napinają w standardowych pozach, tylko po prostu tak.
Może być tak. No i, i właśnie o to chodzi, wiesz, że ja w ogóle zauważam taką tendencję, nawet w klasyku, yy, że no zobacz, Mike Sommersfield, no on no jest klasykiem, ale on wygląda jak kulturysta.
Tak.
Yy, I teraz było bardzo dużo kontrowersji od-, odnośnie jego wygranej na Arnoldzie, że, yy, że Logan, że, ale że Logan był bardziej docięty, brakowało mu tej masy mięśniowej, czyli i część sędziów była podzielona, że faktycznie Logan jakby bardziej przypomina tą klasik, klasyczną sylwetkę i jest bardzo dobrze docięty i przygotowany, i, a na przykład Mike był może trochę mniej docięty, ale jednak no, ta proporcja sylwetki i wielkość masy mięśniowej robiła wrażenie.
Ale wyglądał fenomenalnie, nie ma co gadać. Mhm.
No i teraz jak to oceniać? No bo z jednej strony mamy faktycznie kulturystykę klasyczną, z drugiej strony no, cały czas opieramy się na tym, żeby ta sylwetka była estetyczna i proporcjonalna. I w którą stronę teraz taki sędzia powinien pójść, jeżeli chodzi o ocenianie tej, tej, tego całokształtu sylwetki?
Wiesz, ja, ja myślę, że przede wszystkim bardzo fajne jest to, że tam są jednak limity wagowe, więc wiadomo, że nie mogą ci zawodnicy przesadnie rozbudować tej masy mięśniowej. Nawet jeżeli, wiadomo, mają tą masę pod korek do tego swojego limitu wzrostowego, no to jednak oni nie są tak duzi jak kulturyści ekstremalni. I myślę, że to jest wielki atut, bo to powoduje, że ta sylwetka jest troszeczkę bardziej estetyczna w porównaniu do takich mas monsterów jak na przykład Nick Walker. Więc myślę, że to trafia do większości ludzi, że to jest fajniejsze, lepsze i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o takie kanony estetycznej, czy można powiedzieć klasycznej sylwetki, no to tutaj masz rację, że to jest jakby trochę różnie rozumiane. Dla mnie na przykład C B U M był typowym kanonem takiej sylwetki klasycznej.
Tak.
Można powiedzieć, że Mike nie ma w ogóle takiej sylwetki jak on. On wydaje się po prostu jak taki jednak kulturysta, który w jakimś cudem mieści się w limicie wagowym, dokładnie.
Tak. W limicie wagowym.
Więc czy tak powinno być to postrzegane? No ciężko mi powiedzieć. Ja natomiast zawsze patrzę w ten sposób, że zawody zawsze wygrywają osoby, które nie muszą być najbardziej docięte, nie muszą być największe, ale muszą mieć to coś w sobie, ten taki, jak to niektórzy mówią, faktor wow. Czyli ktoś wchodzi na scenę i mówisz, wow, ten gość wygląda rewelacyjnie, ale czy jest najbardziej docięty? Nie. Czy jest największy? Nie, ale ma coś w sobie. Ja pamiętam na przykład Cedric McMillan, kojarzysz, wiadomo, nie?
No oczywiście.
To, to był gościu, który na przykład dla mnie był fenomenalny, bardzo mi się podobał i widziałem go kilka razy na żywo na zawodach i nigdy go nie widziałem w stuprocentowej formie.
Nie, on nigdy nie był docięty.
Dokładnie, ale jak wchodził na scenę, to od razu każdy wiedział, że on po prostu na pewno wygra, bo to było widać, że ta każda poza, każdą pozą niszczył, że tak powiem, swoich przeciwników bardziej dociętych na przykład, a czasami też większych od siebie. Więc y, uważam, że kulturystyka ogólnie, czy to ekstremalna, czy to właśnie klasyczna, y, to jest taki bardzo, można powiedzieć, subiektywna ocena i taka ta estetyka jest u każdego z nas. Tobie na przykład się nie podoba Nick Walker, mi się bardzo podoba, więc to jest, można powiedzieć, że ci sędziowie wiadomo, że muszą mieć jakiś kanon, do którego muszą jakby dążyć, tych, tych zawodników dopasowywać, jak na przykład, nie wiem, bikini, czy, czy na przykład figur, no to wiadomo, że tam są zupełnie inne rozmierzności, czyli wiadomo, docięcie, czy, czy jest za dużo docięta, czy jest za mało docięta, no to jest wiadomo bardzo taka, można powiedzieć, cienka linia, którą można albo jakby, albo, albo nie, nie powinno się przekraczać.
Inne kryteria, tak.
Natomiast no wiadomo, że nie ma tego tak jak w sportach takich typowych, jak nie wiem, bieganie, skok wzwyż, e, że tam możemy zmierzyć, że ten jest najlepszy.
No tak, oczywiście.
Więc no tutaj myślę, że zawsze będą kontrowersje, zawsze będą takie osoby, które będą twierdziły, że pewni zawodnicy są lepsi, inni są gorsi. Poza tym no nie, nie, bądźmy sobie też szczerzy, powiedzmy, że niektórzy też się trochę kierują sympatią. Często się zdarzało, nawet chociażby ostatnia wygrana Arnolda Schwarzeneggera w osiemdziesiątym roku, mówiono, że nie powinien wygrać. No ale wiadomo, że to był taki bohater, można powiedzieć, wszystkich, to była ikona już tego sportu i trochę byłoby słabo, gdyby przegrał z, z kimś takim, że tak powiem, mniej doświadczonym, tym bardziej, że kończył karierę, bo on mówi, że to jakby jest tak, ostatni raz, nie?
Tak. Jego ostatni start. No dobra, słuchaj, ale wracając do naszego głównego tematu, bo się trochę rozgadaliśmy jednak o, o tym y, świecie zza oceanu.
Nie wiem, czy nie, czy nie przeniesiemy tego na inny ten, na inny odcinek, no.
Na inny odcinek. Y, No ale nie, tak chwilę chociażby y, o tych zawodach w Polsce, y, bo mówisz, że jakby widzisz też taką dużą tendencję y, osób, które chciałyby wystartować w zawodach. Ja nie ukrywam, że też na praktycznie każdej siłowni, a teraz trenuję bardzo często na różnych siłowniach, bo, bo dużo podróżuję i faktycznie tych osób takich szykujących się do zawodów jest naprawdę mnóstwo właśnie.
Dobrze wyglądający, tak.
I co jest najfajniejsze, że to są osoby, które bardzo, ale to bardzo dobrze wyglądają, nie?
Tak. Słuchaj, no mi się wydaje, zobacz, bo to też jest jakby, wydaje mi się, że to jest pryzm, przez, patrząc przez pryzmat jakby samej kulturystyki, to można powiedzieć, że tych kulturystów ekstremalnych nie ma tak dużo, nie? Czyli można powiedzieć tak, że patrząc na ostatnie lata, tych mas monsterów jest u nas coraz mniej. Natomiast myślę, że ten classic physique to jest jakby kategoria, która jest jakby najbardziej pożądana przez większość chłopaków, dlatego że raz, nie ma takiej wielkiej masy mięśniowej, więc można sobie, że tak powiem, pokombinować, że jednak mówię, może za rok, może za dwa spróbuję swoich sił. Jest to bardziej osiągalne niż w, w takiej typowej kulturystyce ekstremalnej, gdzie każdy zakłada, że on przynajmniej dziesięć lat muszę trenować, żeby tam wystartować. A poza tym jest to o wiele fajniejsze dla oka. Ja to rozumiem. Ja oczywiście, tak jak mówię, zawsze jestem największym fanem kulturystyki ekstremalnej, ale zgadzam się z takim ogólnie, że tak powiem, przyjętym sposobem, że tak powiem, postrzegania kulturystyki, że jednak najmilsze dla oka są sylwetki klasyków, bo, bo mówię, bo wyobrażam sobie, że normalny zjadacz chleba, który nawet się nie zna w ogóle na kulturystyce, jak spojrzy sobie na na przykład takiego Nicka Walkera, spojrzy sobie na przykład na, na Cbuma, no to wiadomo, że dla niego ten Cbum wygląda wow, to jest faktycznie Zajebiście z-, zbudowany gość, tak, ma-, marzenie, a, a, a tak jak na przykład on, czy jak, jak Walker, czy nie wiem, czy, czy nawet Dorian, czy, czy Coleman, no to wiadomo, że to są jest kilku freaków, takich wariatów, jak na przykład ja, którzy uważają tak, ja wolałbym wyglądać tak.
Oczywiście. Sylwetka, do której chciałbym dążyć. No to oczywiście.
E, więc myślę, że to jakby też nakłania ludzi do tego, że chcą spróbować, jak mogliby wyglądać w maksymalnej formie. No jak już się ma tą maksymalną formę, to wiadomo, że warto spróbować się na, na zawodach. E, a znowu, żeby doprowadzić się do takiej maksymalnej formy, myślę, że trzeba mieć motywację, żeby przytrzymać tą dietę i tak dalej, żeby zrobić wszystko na sto procent. Więc myślę, że termin zawodów wielu ludzi motywuje, żeby, motywuje, żeby się, żeby się sprawdzić. Poza tym, nie ukrywajmy, jest teraz bardzo dużo różnych kategorii. E, są kategorie dla początkujących, dla jakichś tam beginnersów, dla first timersów, e, i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakby można powiedzieć, że wiele osób, które zaczyna, że tak powiem, em, start w kulturystyce, może się sprawdzić, może zobaczyć, jak to jest. Czy im się spodoba, czy im się nie, nie spodoba, to już jest inna, inna historia.
Inna hi- historia, jasne, ale powiedz.
A kiedyś za naszych czasów były tylko na przykład debiuty, gdzie można było tylko wystartować raz i nigdy więcej.
No właśnie.
A teraz na przykład są kategorie, w których możesz startować przez cały rok na przykład, jako, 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 y, debiutant.
No i właśnie, czy nie uważasz, że to jest chora sytuacja, że yy, wiesz, dla mnie, no jeżeli jesteś debiutantem, to bez względu na to, w jakiej federacji startujesz, jak już byłeś na scenie kulturystycznej i nie wiem, byłeś w, w top pięć czy top sześć, to nie masz prawa wystartować już jako debiutant w żadnej innej federacji. A tak jak mówisz, jest teraz tak, że k- może koleś czy babeczka startować sobie przez cały sezon, będąc debiutantem.
Y, Wiesz, to znaczy, ja myślę, że tak, że, że jeżeli chodzi o, y, o to, czy można wystartować tylko raz w życiu na, jako debiutant, y, czy na przykład cały rok, czy cały sezon startować jako debiutant, to myślę, że lepszą opcją jest to, żeby można było startować przez cały rok jako debiutant. Dlatego, że zobacz, idziesz sobie na takie zawody y, i są, jest kategoria dla debiutantów. Startujesz i, no i same placki wys-, wystartowały i wygrałeś. No i teraz co to za mega, że tak powiem, zaszczyt, że widzisz, że wygrałeś tak naprawdę ze słabymi zawodnikami, albo bardzo niewielu było zawodników, albo znowu w drugą stronę. Się okazało, że wystartowałeś z mega mocnymi zawodnikami, no i, no i słabo. No, a tak jeszcze masz na przykład, nie wiem, jakieś jedne zawody, jeszcze możesz poprawić formę i tak dalej i możesz cały czas się mierzyć z ludźmi na swoim poziomie. Czyli moim zdaniem na przykład takie startowanie dla debiutantów w jednym roku to jest super pomysł. My startowaliśmy tylko raz, ale zobacz, że za naszych czasów były tylko jedne zawody dla debiutantów, nie było żadnej nigdy, nie było, teraz, teraz jest wszędzie, na mistrzostwach Polski jest kategoria dla debiutantów, jest gdzieś tam dla, dla debiutantów, na każdym zawodach jest kategoria dla, dla debiutantów, dlatego myślę, że fajnie, bo oni mogą walczyć na swoim poziomie z podobnymi.
No tak. Alternatywy.
Wiadomo, jak ktoś jest dobrym zawodnikiem, który startuje wiele lat, no to większość tych zawodników nawet nie myśli o tym, żeby gdzieś startować, że tak powiem, na, na słabszym poziomie, no bo co im z tego, że dostaną jakiś tam medal czy, czy statuetkę, wolą się mierzyć z ludźmi na swoim poziomie. Więc myślę, że pod tym względem y, podoba mi się i myślę, że to jest całkiem fajny, y, fajny sposób na to, żeby zachęcić większą ilość ludzi do, do, do startów, nie? Podoba mi się też to, że jest więcej federacji i gdzieś zaczęła się jakby zacierać ta niechęć do zawodników z innych federacji. Nie?
No zwłaszcza I F B B zmieniło swoje podejście, nie?
Pamiętajmy, że tak, tak, tak. No ja mówię głównie o tym, no bo tam były kiedyś wielkie zakazy. Ja też przez to, że jak powiem, nie mogłem zorganizować tych pierwszych zawodów, znaczy tych drugich zawodów z I F B B, no bo po prostu chciałem, żeby więcej zawodników startowało, nie dostałem takiego, takiego pozwolenia. Natomiast teraz już w tym roku, już w tamtym roku było tak, że ci zawodnicy, którzy startowali w innych zawodach, w innych federacjach, w moich zawodach, mogli też startować w I F B B, w I F B B i nie byli zawieszani. Myślę, że jest to rewelacyjny pomysł, bo jak zawodnik już robi tą formę, no to z naszych czasów nie było tak, że mogłem sobie wybierać zawody, na które chcę jechać. A teraz jak już mam tą formę, to fajnie byłoby kilka razy wyjść na zawody, a nie, że patrzymy w kalendarz I F B B i są dwa zawody, znaczy, znaczy dwie imprezy w, na przykład na wiosnę, dwie albo trzy imprezy na jesieni.
Oczywiście.
A tak patrzę, że są jeszcze trzy imprezy z N P C, jakieś tam z jakiejś innej federacji, tu jakieś inne zawody, no więc generalnie mogę pojeździć, trochę postartować i mieć coś, coś z tego.
I się posprawdzać, tak.
Wiecie, wiadomo, że ktoś powie, że no z jednej strony to jest fajnie, z drugiej strony niektóre zawody są zawody o, o pietruszkę, no bo wiadomo, że się nazywają tylko tam, nie wiem, zawody w Słupsku albo zawody tam, w, w, ale, ale to nie o to chodzi, właśnie.
Ale wiesz, to tak naprawdę, no właśnie, tu chodzi o to, żeby się sprawdzić.
To chodzi o to, żeby startować, żeby się, żeby się zmierzyć, żeby mieć właśnie coś. Ja, ja bardzo dobrze pamiętam, jak ja startowałem, to ja chciałem dostać ten pucharek, chciałem dostać ten medal. Kiedyś za tych moich czasów było bardzo ciężko dostać medal czy, czy puchar, no bo teraz na przykład w niektórych zawodach, jak mówię, na przykład na, na zawodach cały, cały finał dostaje statuetkę, dostają medale pamiątkowe, więc jest jakaś pamiątka. A kiedyś, już jechało się na Mistrzostwa Polski, no to medale dostały tylko trzy osoby i był jeden puchar.
Tak.
No i teraz jeździłem sobie na te Mistrzostwa Polski, no i akurat mi się udawało dostawać, ale wiele chłopaków rezygnowało, potem na następnym za dwa trzy lata, mówię, no bez sensu, po co ja mówię, cały rok czekam, nie ma więcej zawodów, są tylko Mistrzostwa Polski, plus tam jakieś jedne regionalne, ja nawet nie mogę ugrać żadnego, żadnego miejsca. A teraz fajnie, wiadomo, czy, czy to ma taką wielką wartość, bo niektórzy tak podważają to, co z tego, że ktoś sobie przywiezie trzy medale albo coś.
Medal, no.
No ale z drugiej strony każdy robi to dla siebie. Jak jego to cieszy, bawi, satysfakcjonuje, to myślę, że jak najbardziej super sprawa.
Dokładnie, ja też uważam, że każdy powinien robić to, co lubi, byle nie krzywdził innych, ale odniosę się do tego, co powiedziałeś o debiutach. Przekonałeś mnie swoim, e, swoją wypowiedzią i naprawdę, jak tak sobie dłużej teraz pomyślałem o tym, kiedy mówiłeś, e, to faktycznie ma to sens, że powinno być tak, że jest ten pierwszy rok, nie?
A, no
Że, że faktycznie, że to jest rok debiutancki, ale to też powinno być jakby uregulowane, że to jest jeden rok debiutancki, w którym możesz startować.
tak. Wiesz co, wiem, że są tam jakieś kategorie, dokładnie teraz nie powiem, bo, bo nie sprawdzałem sobie tego przed rozmową, ale są oczywiście takie, że jest ten taki jakiś tam, nie wiem, czym się różni, tam first timers od na przykład od beginnera i tak dalej, ale wiem, że niektórzy są tacy, że mogą tylko raz wystartować, jedna kategoria, czyli raz w życiu, ale potem na przykład jest tak, że możesz startować przez cały rok, jakby, jak masz tą kartę tam sobie wykupioną czy, czy coś. No i jest coś takiego też, że wiem, że taki niższy poziom to jest taki, że jak nie zdobyłeś bodajże żadnego medalu w jakiejś tam federacji, to możesz też startować jakby w takiej kategorii, gdzie ten medal uzyskasz.
Mhm.
Wiadomo, że teraz są komputery, są bazy danych i tak dalej. Jeżeli ludzie, tak, jeżeli ludzie startują w jakiejś federacji, no to raczej nie ma możliwości oszustwa.
Łatwo szybko, tak.
Kiedyś były takie na przykład numery, że ktoś tam próbował dwa razy na przykład na debiutach wystartować, bo nawet znałem takiego jednego chłopaka, nie będę mówił kto, startował dwa razy na, na debiutach, nikt go nie podkablował i mu się udało.
A.
No, ale teraz czegoś takiego nie ma. Oczywiście może być tak, że ktoś z jednej federacji do drugiej federacji przychodzi, to, więc wiadomo, nie mamy sto procent pewności, że nigdy nie, nie startował.
Pewności, no jasne.
Jak ktoś startował gdzieś tam w Anglii w jakiś P C A czy coś i przyjedzie sobie tutaj, wystartuje sobie w I F B B albo wystartuje sobie w, w N P C, no to też wiadomo.
To też ciężko zweryfikować, nie?
Ja natomiast jakby u mnie na moich zawodach robimy tak, że, że jakby przyjmujemy wszystkie kategorie, znaczy wszystkich jakby reprezentantów różnych federacji. No i dlatego tam się też czasami tak troszeczkę śmieję, że to jak jest ktoś tam przykład wygrywa takie zawody, to jest jakby mistrzem wszech fede-, federa-, wszech federacji, tak, no bo, no bo może wystartować.
Wszech kategorii i wszech federacji.
No ale mówię, ja również mam oczywiście kategorię debiutantów, ale nie mam takich, którzy, że tam, nie wiem, rok startuje, dwa lata startuje i tak dalej, czy tam nie zdobył, tylko mam tych, którzy mogą startować tylko raz, nie? Czyli znaczy raz, raz mogą wystartować na przykład u mnie teraz na wiosnę, no i mogą też wystartować jakby na jesień, ale do tej pory robiłem tylko raz w roku, więc teoretycznie jakby debiutanci mogli być tylko jeden raz.
Mhm.
I fajnie, bo tam powiem szczerze, że z roku na rok zawsze miałem innych zawodników, nikt nigdy nie próbował coś tam oszukać i, i startować podwójnie na przykład, nie?
No, no. No to co? To czekamy na y, zawody, przede wszystkim na twoje zawody, Słodkiewicz Classic.
No i myślę, że, że na cały sezon, bo będzie tak, będzie dużo.
Na cały sezon, bo będzie bardzo ciekawy. Tych zawodów jest naprawdę mnóstwo, bo widziałem trochę tych rozpisek właśnie, czasami tam zawodnicy wrzucają.
Tak, tak. Dzisiaj też widzieliśmy dwu, dwoje zawodników ode mnie.
Tak.
Ten jeden co, ale sylwetka, no.
Nie no, fenomenalny naprawdę chłopak i, i taka sylwetka piękna, że no.
Aż się nie chce wierzyć, że pierwszy raz w życiu będzie startował, no.
No ale to tylko świadczy o tym, że wiesz, że no, kulturystyka ogólnie, no, świat fitnessu szeroko pojętego się mocno rozwija, coraz więcej osób się zaszczepia i tak jak powiedział, a przyjeżdżałem z Magdą, bo tylko ją przywoziłem, żeby, bo ona się szykuje, a, a stwierdziłem, że może też potrenuję i też może coś zrobię.
Jasne. Tak, tak, bo ona szykowała się na zawody, tak? No powiem szczerze, że ja go tak namawiałem też, też do tego, bo mówię, widzę, że to jest potencjał, wiesz, bo to jest tak, że nie musisz mieć takich super mięśni, ale te, te kształty, sylwetki i tak dalej, więc mówię, że dałoby się coś z tego wyciągnąć. No i powiem szczerze, że dzisiaj jak go zobaczyłem, jestem naprawdę pod mega wrażeniem, super, nie?
Zrobić. Nie no, szacun. Naprawdę szacun.
Super progres.
No to co, słuchajcie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcamy Was nie tylko do subskrypcji kanału oczywiście i do szerowania naszych materiałów, ale też te osoby, które trenują i chciałyby się sprawdzić na deskach sceny kulturystycznej, czy to kobiety, czy mężczyźni, próbujcie, a my trzymamy za Was kciuki. Pozdro.
Pozdro.